Ja od początku byłem zwolennikiem włączenia Inowrocławia do metropolii. Inowrocław do dwa tysiące szóstego roku w dokumentach strategicznych Urzędu Marszałkowskiego funkcjonował w ramach aglomeracji bydgosko-toruńsko-inowrocławskiej. Od dwa tysiące szóstego roku z tej aglomeracji zostaliśmy wykluczeni poprzez zmianę zapisów dokumentów strategicznych. Niestety bezskutecznie od kilku lat próbujemy dołączyć do metropolii. Moim zdaniem konflikty bydgosko-toruńskie ciągłe biorą się z tego, że brakuje trzeciego dużego ośrodka i brakuje współpracy w grupie trzech miast. Wiadomo, jeżeli są dwa ośrodki miejskie, narasta, narasta spór, narastają napięcia różnego rodzaju. Gdyby był trzeci ośrodek, łatwiej byłoby pewne kwestie rozwiązywać. No, z przykrością przyjąłem stanowisko Bydgoszczy sprzed roku na swój apel włączenia Inowrocławia do metropolii bydgoskiej lub bydgosko-toruńskiej. W odpowiedzi, jaką uzyskałem z Urzędu Marszał-, z Urzędu Miasta Bydgoskiego, wynikać, wynikało, że niemożliwe jest dołączenie Inowrocławia do metropolii bydgoskiej, ponieważ nie ma związków funkcjonalnych pomiędzy tymi dwoma ośrodkami. Absolutnie się z tym nie zgadzam. E, przykro też, że Urząd Miasta Bydgoszczy przeprowadzał analizy przepływu pomiędzy Nakłem, Szubinem, Łabiszynem a Bydgoszczą. E, natomiast z tych analiz nie wynikała liczba pracowników dojeżdżających z Inowrocławia, e, ponieważ Inowrocław nie uwzględniony został w tych badaniach. Jestem pewien, że ruch pomiędzy Bydgoszczą a Inowrocławiem jest większy niż pomiędzy Bydgoszczą, Nakłem, Bydgoszczą, Łabiszynem czy Bydgoszczą a Szubinem. Mój ojciec, który jest teraz prezydentem Inowrocławia, w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku był posłem Akcji Wyborczej Solidarność, marszałkiem Sejmiku Bydgoskiego. Przygotował i doprowadził do porozumienia zawartego w Przysieku, porozumienia bardzo korzystnego dla Bydgoszczy. Z porozumienia wynikało, że Urząd Marszałkowski, marszałek Urząd Marszałkowski zlokalizowany ma być w Bydgoszczy, wojewoda ma być zlokalizowany w Toruniu, ale wszystkie instytucje administracji rządowej terenowej mają pozostać, mają być przeniesione do Bydgoszczy. To było bardzo dobre porozumienie dla Bydgoszczy jako ośrodka wiodącego w regionie. Niestety poddane krytyce bardzo ostrej ze strony środowisk opiniotwórczych i polityków wtedy w Bydgoszczy. Doszło do zerwania tego porozumienia w Przysieku, w konsekwencji do zlokalizowania Urzędu Marszałkowskiego w Toruniu. Moim zdaniem nie ma sporu pomiędzy Inowrocławiem a Bydgoszczą.
Jest być może niezrozumienie tego, że Bydgoszcz może być ośrodkiem wiodącym regionu i metropolia może być silną metropolią jedynie przy udziale takiego ośrodka jak Inowrocław. Wielokrotnie wyciągaliśmy rękę do Bydgoszczy, między innymi wspomniany mój apel do prezydenta o dołączenie Inowrocławia do metropolii bydgoskiej, który spotkał się ze stwierdzeniem, że związków funkcjonalnych pomiędzy tymi dwoma miastami nie ma. Oczywiście jesteśmy otwarci na rozmowy. Podczas dzisiejszego posiedzenia zespołu parlamentarnego miłośników ziemi bydgoskiej przyjęte zostało takie wstępne stanowisko o tym, że ten zintegrowany obszar powinien obejmować Bydgoszcz, Toruń, ale również Inowrocław, co mnie bardzo cieszy. Może jest to pierwszy krok do tego, żeby Inowrocław włączyć w przyszłości do aglomeracji i metropolii bydgoskiej.